Dzień dobry, spotykam się z Państwem w kolejnej odsłonie cyklu Czytanie na ekranie IBUK Libra. Jest to platforma umożliwiająca bezpłatny dostęp do dwa tysiące dwieście książek, w tym pięćset beletrystyki. Dzisiaj chciałam Państwu polecić książkę pod tytułem Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, autorstwa Agnieszki Błażyńskiej. Pisarka z wykształcenia jest polonistką. Jej książki to literatura obyczajowa oraz romans. W życiu lubi dobre zakończenia, w literaturze niekoniecznie. Powieść opowiada historię trzech różnych bohaterek: Aśki, Sylwii oraz Magdy. Dziewczyny znają się od czasu studiów. Aśka ma męża, poświęca cały czas swój dzieciom oraz mężowi. Wieczorami sprawdza klasówki uczniów. Sylwia jest redaktorką. To piękna singielka, która spędza czas na bankietach, dzięki którym pisze swoje artykuły o gwiazdach. Magda wykłada na uczelni, poświęca się ekologii. Pewnego dnia Aśka nie może dodzwonić się do przyjaciółki. Magda znika, nie ma z nią kontaktu. Przyjaciółki będą się zastanawiać, co się stało i dlaczego jej nie ma. Aśka przecież proponowała Magdzie od tygodnia wspólne wyjście na piwo, a ona milczy. Karol, chłopak Magdy, też nie miał żadnych wieści, co się dzieje z jego ukochaną. Ostatni raz dostał od niej wiadomość we wtorek. Dziewczyny wyruszą w podróż, aby odnaleźć przyjaciółkę. Podróż przyniesie kobietom nie tylko przygody, ale skłoni je do refleksji nad własnym życiem. Aśka w aucie włączy tryb głośno mówiący, ponieważ będzie prowadzić auto. Krzysiek, jej mąż, zamiast przywitać się z dziewczynami, to będzie dopytywał, gdzie dziewczyny są i czy na pewno razem jadą szukać przyjaciółki. Dziewczyny po drodze usiadły w barze na ławce przy drewnianym stoliku. Nie jadły klasycznego obiadu, ale zamówiły pierogi. Jest to ciekawa historia o przyjaźni, tajemnicach, a także zaufaniu. Magda nie ratuje drzew, przebywa w Siedlcach. Co ona tam robi? Kobiety różnią się od siebie, ale wspierają się i uzupełniają. Nasuwają się tutaj pytania. Czy kobiety odnajdą Magdę? Kogo pogrzeb się odbędzie? Dlaczego Magda tak nagle zniknęła? Jakie przygody czekają nasze bohaterki? Kto to jest Paweł i komu zepsuje się auto? A przede wszystkim, jak zakończy się nasza podróż i przygoda dziewczyn? Warto razem z bohaterkami wybrać się w tą wycieczkę i sprawdzić, co znajdziemy w niej dla siebie. Aby poznać tę przygodę, należy tą książkę przeczytać. Serdecznie ją Państwu polecam. Dziękuję za uwagę, do widzenia.